Witam, przyszli farmerzy Chia. Wybór systemu operacyjnego to klucz do efektywnego farmienia. Windows jest łatwy w użyciu, Linux słynie z niezawodności, a macOS z intuicyjności. Każdy z nich ma coś wyjątkowego do zaoferowania w świecie farmienia Chia. Nie zapomnij także o portfelu referencyjnym Chia, twoim niezastąpionym narzędziu do zarządzania farmą. Pobierz go ze strony chia kropka net i zacznij swoją kryptoprzygodę już teraz. Porównajmy dzisiaj kopanie Chia kontra tradycyjne kryptowaluty. Koparki Proof of Work pracują na maksa, wymagają mnóstwo prądu, częstej konserwacji i nadają się tylko do kopania krypto. Ich żywotność od trzech do pięciu lat. Kopanie Chia to inna bajka. Koparka do Chia to wydajny serwer działający na kilka procent swojej mocy, który można wykorzystać na wiele innych sposobów. Mniejsze zużycie prądu, rzadsza konserwacja, a sprzęt pracuje bezawaryjnie nawet przez dwadzieścia lat. A co z ryzykiem? To już chyba jasne. Inwestycja w koparkę do Chia to znacznie mniejsze ryzyko finansowe niż w przypadku koparki do Proof of Work. Wiesz, że technologia nie stoi w miejscu, ani też twoja koparka krypto. Aktualizacje sprzętu i oprogramowania to must have, by być na bieżąco i nie stracić zysków. Bez ciągłych upgrade'ów zwalniasz, tracisz możliwość kopania, a co gorsza, pieniądze. Bo technologia to wyścig, a ty chcesz być na czele i nie zostawać w tyle. Bądź mądrym inwestorem, aktualizuj, optymalizuj swoją koparkę i pędź przez świat krypto z prędkością światła.